Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 25 października i zapraszam Was na Wasz horoskop na kolejne 12 miesięcy. Co będzie takiego miłego, dobrego w tych 12 miesiącach, co uda Wam się szybko i sprawnie załatwić? Mamy tutaj kartę Park, która pokazuje nam nieograniczone możliwości. A więc jeżeli chodzi o temat pracy, to będzie tutaj bardzo dużo ofert, będziecie mieli z czego wybierać, trzeba tylko pochodzić, poszukać, nie poddawać się, jeżeli jesteście na etapie szukania nowej pracy albo na etapie dokonywania zmian pomiędzy zakładami. A więc tutaj nie śpieszcie się, poszukajcie, na pewno dużo ofert się na Waszej drodze pojawi. Tak samo jest to temat związany z zakupem mieszkania, z zakupem samochodu. Karty mówią, żeby się nie śpieszyć, bo w tym roku ofert będzie dużo w każdym temacie dla Was i będziecie mogli też okazję sobie z tego wybrać taką, jaka Wam będzie odpowiadała. Druga karta nawiązuje do spraw rodzinnych, a więc wszelkie sprawy rodzinne, jakie tam u Was się będą pojawiać, czy to temat zorganizowania przyjęcia, czy komunijnego, czy weselnego, czy jakiegoś urodzinowego, to tutaj uda się Wam to dobrze, dobrze i sprawnie przeprowadzić. Karty pokazują również, że wszelkie takie jakieś niesnaski między rodziną najbliższą, czy też trochę dalszą, też da się przy odrobinie tutaj dyplomacji i takiej serdeczności pozytywnie załatwić, załagodzić. Trzecia karta to jest piękna karta związana z takimi długotrwałymi związkami, a więc jeżeli któreś z Was jest samotne, to ta karta zapowiada pojawienie się takiej właściwej osoby, osoby, z którą będzie można stworzyć długotrwały związek. Te karty pokazują tutaj głównie takie tematy uczuciowo, bliskości uczuciowej z najbliższymi przyjaciółmi, z partnerami, z rodziną i pokazują tutaj wiele możliwości, żeby poznać nowe osoby i nowe tutaj miejsca pracy. Co będzie trudno? Na Waszej drodze taką trudną osobą może być blondynka, która jest już w starszym wieku, dobrze powyżej 45 roku życia. Ona tutaj może trochę Wam mieszać, może to być teściowa, może to być mama, może starsza siostra, może koleżanka, a może jakaś trzecia osoba, która będzie chciała się gdzieś tam wepchnąć w Wasz związek, czy też współpracowniczka w pracy, a więc tutaj ona może trochę Wam namieszać. Kolejną kartą to jest karta tutaj loteria, tak? A więc los nie będzie aż taki pozytywny dla Was, jeżeli chodzi o sprawy wygrania pieniędzy, wygrania tutaj jakiegoś majątku, czy na przykład wygrania rat w w banku. Tutaj tu trzeba będzie włożyć więcej wysiłku, żeby wszelkie sprawy finansowe ułożyły się po Waszej myśli. I trzecią kartą jest karta tutaj związana z znakiem lwa i z medytacją. Więc może być trudno załatwić albo znaleźć pracę w jakimś punkcie powiązanym z medytacją, z jogą czy z innymi tutaj sposobami <clears throat> treningów takich treningów powiązanych z poznawaniem swego wnętrza, z poznawaniem potrzeb własnej duszy. Więc tutaj to może być troszeczkę trudniej, a może też chodzić u niektórych z Was o to, że pomimo założenia, że poświęcę więcej czasu dla siebie samej, na mój sport, na to, co kocham, na takie wgłębienie się, poznanie siebie lepiej, dokładniej, poznanie swego wnętrza, to tutaj niekoniecznie będziecie mieli na to czas. Ten czas gdzieś tam będzie Wam uciekał pomiędzy palcami i stąd może być takie trochę rozczarowanie, że miałam to zrobić, obiecałam sobie, a jakoś tak ciężko mi i ucieka z dnia na dzień ten temat. Tak? Może być również jakiś problem już konkretnie z kimś spod znaku lwa, że będzie Wam gdzieś tam troszeczkę w taki czy inny sposób bruździł. Ten znak lwa może być powiązany z tą kobietą, ale niekoniecznie. Mogą to być zupełnie osobne dwie sprawy, dwie osoby. I jeszcze przekaz z karty duszy, która Wam tutaj pokazuje, zobaczcie, żeby bardzo zwracać uwagę na to, jak piękne słowa wypływają z Waszego gardła, z Waszych ust, żeby nie rzucać słów na wiatr też i żeby tutaj wyrażać się w taki sposób, którego nie będziecie się później wstydzili, bo może być tak, że ktoś tam za waszymi plecami, na przykład ta blondynka, tutaj użyje tego, co mówiliście, później przeciwko wam. A więc zwracajcie uwagę na to, w jaki sposób się wyrażacie. To ogólnie też karta, która pokazuje, zadbaj o swój wygląd, zadbaj o swoją zewnętrzność też, tak? Tutaj było, że będzie mało czasu na wewnętrzne sprawy, a tutaj jest też taki nacisk, że okej, dobrze, ale skupiając się na tym, nie zapominaj też o tej zewnętrznej formie, tak? Poza tym ta karta nawiązuje również do czakry sakralnej, a więc tutaj zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób dajecie, ofiarowujecie siebie, czy to mężczyznom, czy to kobietom, tak? Jest to czakra sakralna, a więc tam wszelkie te organy, które są bardzo, bardzo dla nas ważne, więc zwróćmy uwagę na to, jak to dajemy drugiej osobie, osobie, którą kochamy, czy nie pozwalamy się wykorzystywać. I tu nie chodzi o to, co ludzie powiedzą, czy to jest dobre, czy niedobre, że my jesteśmy, nie wiem, łatwi albo trudni. Chodzi o to, jak my same, czy my sami się z tym czujemy. A więc zwróćcie uwagę na to. Poza tym ta karta tutaj tak delikatnie przypomina Wam o konieczności badania się tutaj u ginekologów, żeby na czas można było złapać jakieś ewentualne problemy, które mogą się od czasu do czasu gdzieś tam rodzić. Moi kochani, ja Wam życzę cudownego roku, żeby tutaj pojawiła się na Waszej drodze właściwa osoba, jeżeli takiej potrzebujecie, czy to do związku, czy do pracy, do współpracy i żeby tutaj wszelkie sprawy rodzinne poszły po Waszej myśli. Jeżeli oczekujecie dziecka, to niech ono tutaj się Wam pojawi. Jeżeli potrzebujecie pojednania z rodziną, to niech też również do tego szybciutko i sprawnie dojdzie. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia. Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 26 października. Moi kochani, karty dla Was. Proszę się nie przerażać tą kartą trumny tutaj, bo ona jest w pozytywnym tutaj układzie i pokazuje, że uda Wam się, że to jest ten właściwy czas. Zobaczcie, budzik wskazuje za 5 dwunasta, a więc w tym roku uda się Wam zakończyć jakieś stare sprawy. Coś, na co od dawna polowaliście, co chcieliście zakończyć, co chcieliście już odciąć od siebie raz na zawsze. To tutaj w tym roku Wam się uda i w tym roku będzie to możliwe. A więc zakończycie ten czas dla Was tutaj, który Saturn pokazuje, to, że jest to właściwy czas na to, żeby zamknąć całkowicie to, co Was gnębiło, to, co się za Wami ciągło, to, co tutaj niepotrzebnie ropiało przy Was i Wam smrodziło życie. A więc koniec z tym, zakończamy, odsuwamy od siebie, zamykamy i już tego nie będzie. I tutaj jeszcze okazuje się, że ta karta, tutaj taka karta żałoby, czyli coś, co Wam się wydawało, że będzie Wam strasznie ciężko, że sobie nie poradzicie, jak się od tej osoby odetniecie, czy od tej pracy, czy jak zrobicie coś tam, co chcieliście, nie wiem, wbrew rodzinie, rodzicom, czy wbrew partnerowi, to, że sobie nie poradzicie, że to będzie straszny taki smutek dla Was i taki ciężki czas. I się tutaj okazuje, że wcale taki ciężki nie będzie, że Wy już jesteście wewnętrznie pięknie do tego przygotowani przez poprzedni rok albo jeszcze i wcześniejsze lata, bo ta sytuacja może być jakąś starą, taką nawet kilkuletnią sytuacją, która się ciągła, ciągła i nie mogła swojego zakończenia ujrzeć, a teraz właśnie w najbliższych 12 miesiącach to zakończenie zobaczy. A więc przejdziecie przez ten okres taki niby żałoby po oddzieleniu się od tej sprawy, od tej sytuacji, od tej osoby i okaże się, że Wam całkiem dobrze z tym pójdzie. Te karty owszem są takie ciężkie, ale wtedy, gdy wychodzą nam w negatywnej pozycji, tak? Albo nie jest to tak tutaj wyznaczona konkretnie pozycja na to, co uda Wam się łatwo, sprawnie i szybciutko i z zadowoleniem załatwić. A więc dla Was te karty są pozytywne i pokazują Wam, powtórzę jeszcze raz, pokazują Wam łatwość zakończenia trudnych dla Was spraw. A co będzie trudniejsze? Mamy tutaj kartę, która jest związana z takim, to jest takie czarne lustro, które pokazuje nam wnętrze Waszej duszy, tak? I tutaj odbija się w nim bogactwo, a więc bardzo będziecie w tym roku potrzebować czuć się bogaci. Bogaci nie tylko w pieniądze, ale bogaci w przyjaźni, bogaci w miłość, bogaci tutaj w wiedzę. Czyli tutaj wasze jakby chcecie sięgnąć szczytów od razu po tym uwolnieniu, tak? Chcecie sięgnąć szczytów, pokazać światu, że ja mogę, ja potrafię, ja mam, zobaczcie, mam, taka potrzeba pokazania się z każdej strony. Więc to tutaj może będzie trudniejsze i Was tutaj trochę może jakby uderzyć tak mało przyjemnie, że zderzycie się z tą rzeczywistością, coś na zasadzie o, oczekiwałem 10 tysięcy, a tu jest nagle tylko 4 i dlaczego? Więc tutaj jakby uważajcie, robiąc plany i liczcie, zróbcie sobie taki plan B, że okej, oczekuję tych 10 tysięcy, ale jeżeli będzie połowa z tego, to też będę zadowolony i dalej będę kroczył do celu, tak? Podążał do celu. Zwłaszcza tutaj mogą być w tym temacie problemy z kimś spod znaku byka, że będzie Wam uniemożliwiał trochę dojście do celu czy pokazania się w takim świetle, jakbyście chcieli. Kolejna karta to karta tutaj kobiety, a więc jeżeli jesteś mężczyzną, to dotyczyć to może Twojej partnerki. Więc albo będzie trudność w znalezieniu takiej odpowiedniej partnerki, albo trudności w dogadaniu się z tą partnerką, która w tym momencie przy Tobie jest. Jeżeli jesteś kobietą i Twoim partnerem jest mężczyzna, to tutaj pokazywało będzie, że będzie Ci trudno dogadać się samej z sobą i jakby nakierować na jeden punkt, na jeden kierunek, tak? Może być tak, że chcesz wszystko naraz i w końcu zaczynasz się motać, nie wiedząc, w którą stronę podążyć. Więc tutaj to jest takie trochę ostrzeżenie dla Ciebie, żebyś skoncentrowała się, możesz zrobić wszystko, możesz zrobić bardzo dużo w tym roku, będziesz miała tą siłę przebicia na pewno, ale postaraj się robić to po kolei. Robię coś jedno, skończę, to zabieram się za kolejne. Nie zaczynam 15 spraw naraz, bo potem się pogubię i nic z tego nie wyjdzie, albo wszystkie będą zrobione tak na pół gwizdka i tak naprawdę nie będziesz z tego zadowolona. Co tutaj mamy jako wskazówkę od karty duszy? I tutaj mamy sprawy urzędowe, a więc zwróćcie przede wszystkim uwagę na to, żeby sprawy urzędowe były poukładane, posegregowane. I to, co powiedziałam wcześniej odnośnie karty pani, nie szalejcie za bardzo z wieloma sprawami naraz, bo się pogubicie w datach, w dokumentacji i potem może wyjść z tego problem. Skupić się spokojnie, wyciszyć. Tutaj są kolory czakry trzeciego oka i czakry gardła, a więc spokojnie przemyśleć, co masz powiedzieć, przemyśleć, co chciałabyś zrobić, nie na hip hura, bo nie wyjdzie ci to wtedy na dobre. Moi kochani, życzę Wam, żeby się Wam wszystko udało zakończyć pięknie te rzeczy, te sprawy, te sytuacje, które zakończyć już czas i żebyście mogli tutaj zająć się sobą i takim wzmacnianiem swojej osobowości.
również Waszej własnej przestrzeni. Budowanie takiego z jednej strony muru ochronnego, ale niech ten mur ochronny będzie miał furtkę, przez którą będziecie mogli wpuszczać te osoby, które kochacie, które chcecie, żeby przy Was były, które Was dopingują w taki czy inny sposób. Więc moi kochani, wszystkiego co najlepsze, niech Wam się tutaj w tym roku spełniają Wasze marzenia. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia. Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 27 października. Moi kochani, co będzie w tym roku łatwe dla Was? W najbliższych 12 miesiącach co będzie łatwe? A więc związek. Jeżeli jesteście samotni, to tutaj w tym roku wejdziecie w bardzo taki udany związek. Jeżeli oczekujecie, chcielibyście w ciąży, chcielibyście tutaj nowego potomka w domu mieć, to tutaj jak najbardziej na Waszej drodze pojawi się osoba, na której będzie Wam bardzo, ale to bardzo zależało, bo ten pierścień symbolizuje również macicę i symbolizuje również ciążę. A więc nowa osoba w Waszym życiu, w takim czy innym wydaniu, albo w postaci partnera, albo w postaci tutaj nowego członka rodziny. Co tutaj oznacza ten krzyż? Uda się Wam tu jakby zakończyć bardzo ważną lekcję karmiczną, bardzo trudne zadanie związane albo z rodziną, albo z bliską osobą, albo z pracą, czyli tutaj trudna część zadania zostanie zakończona i zostanie tutaj jakby już odłożona na bok, tak? Może Wam trochę jeszcze przez parę tygodni być z tego powodu przykro, ale to przeminie. I mamy tutaj kolejną kartę, karta związana tutaj też z takim zakończeniem spraw powiązanych może z zazdrością, może z czyjąś śmiercią, może z porzuceniem, może z odejściem. Ta karta tutaj jest też powiązana ze Skorpionem, a więc pokazuje nam również, że wszystkie sprawy, które w tym roku albo zaczęły się jeszcze przed waszymi urodzinami, albo zaczną się w tym roku, to one będą, pomimo że mogą być trochę trudne w tym momencie, jak będą się działy, bo jednak tutaj ten wasze 12 miesięcy będzie nacechowane takim odejściem kogoś od was, tak? Zakończeniem pewnej współpracy, znajomości, to jednak to wszystko jest tutaj w takim pionie ułożone w takim tutaj w punktach pozytywnego zakończenia dla Was, a więc z pewnością będziecie w stanie nad tym zapanować. No przykro mi, że troszeczkę tych spraw tutaj może być jakichś takich trudnych dla Was, ale pamiętajcie, że one są po to, żeby oczyściła się Wasza atmosfera. No tak jak czasem robimy operacje, zabiegi różnego rodzaju, żeby Żeby potem lepiej się czuć, być zdrowszym. No tak samo i tutaj niektóre osoby z naszego otoczenia czasem muszą odchodzić po to, żeby się tutaj rozjaśniła przestrzeń wokół Was. A co będzie troszeczkę trudniejsze? Mamy sprawy związane z pracą. Zobaczcie, tutaj mamy te pszczółki, które symbolizują pracę. Mamy sprawę związaną z domem i mamy tutaj kartę żmii. Karta związana ze sprytem, z ziołami, z medycyną niekonwencjonalną, ale również z jakąś osobą, która wciska się w wasze życie gdzieś tam z boku i próbuje gryźć. A więc będą jakieś trudności, trudniej Wam będzie w temacie spraw zawodowych znaleźć to, co byście chcieli. Uważajcie na współpracowników, uważajcie też na dokumenty wszelkie, jakie podpisujecie, bo w tym roku może tutaj być jakieś, w związku z tą żmiją, ktoś może ciągle gdzieś tam za Wami łazić i Wam próbować pięty poobgryzać, a więc mówiąc symbolicznie, a więc bardzo, bardzo uważajcie na to, żeby tej osoby takiej śliskiej tutaj, cwanej, wślizgującej się wszędzie, nie wpuszczać za bardzo do swojego życia. I tutaj jest też temat domu. Może dotyczyć waszego domu, w którym mieszkacie, że może na przykład trzeba będzie go opuścić, bo żeby po to, że coś tam w waszym życiu się dzieje i trzeba się przeprowadzić, może w związku z pracą. W każdym razie nie widzę tutaj, żeby były to problemy bardzo głębokie, ale z pewnością trzeba będzie więcej wysiłków w to włożyć, żeby pozytywnie te sprawy zakończyć. Co jeszcze tutaj w temacie domów może być, ponieważ tutaj jest to powiązane również z tym krzyżem, z tymi tutaj końmi, więc możliwe, że będzie chodziło o jakiś spadek po kimś, o jakiś dom zostawiony po dziadkach czy rodzicach, po jakichś ciotkach może, albo jeszcze po kimś innym. I tutaj trzeba będzie tym domem trochę się jakby zająć, w sensie dogadać się, kto co, kiedy i za ile robi, bierze, nie wiem, no różnego rodzaju tam będą rzeczy, u każdego z Was zapewne coś innego. W każdym razie będą trudności troszeczkę w temacie spraw zawodowych, żeby poszło wszystko tak, jak sobie to zamarzyliście, a więc zwracajcie na to uwagę, żeby przypadkiem te trudności nie wyszły na wierzch, dlatego właśnie, że Wy nie dopilnowaliście czegoś, tak? A więc wasza uwaga tutaj zwiększona powinna być. Mamy tutaj również kartę domu, która mówi o tym, żeby o swój dom zadbać trochę i też posprawdzać, czy wszystko jest poopłacane, czy wszystko tutaj jest tak, jak być powinno. Możliwe, że ten problem może się po prostu odnosić do jakiejś tam awarii, awarii rur na przykład, tak? Które mogą gdzieś tam czasem trzasnąć. A więc jeżeli macie coś do zrobienia, nie odciągajcie i wiecie, że jest do remontu, to nie przeciągajcie tego czasu, a z jesieni na wiosnę, a z wiosny na jesień kolejną, bo potem mogą być te szkody już bardzo duże.
Co Wam tutaj pokazuje karta duszy? I karta duszy nawiązuje do czakry podstawy, która jest związana też ze sposobem wyrażania się. Głównie tutaj chodzi o takie uczucia jak gniew, złość, taką wściekłość, przekleństwa i nienawiść. A więc ta karta Wam tutaj mówi, sugeruje, żebyście próbowali to opanować, bo ten rok może Wam jakby stawiając pod nogi takie problemy różnego rodzaju, może Was produkować bardzo duże ilości tej złości i wściekłości, która, pamiętajcie jednak, będzie uderzała Was samych, czyli będzie Was tutaj, czyli produkując złość i ją pozwalając sobie na to, żeby przerzucać ich na innych ludzi, tak naprawdę będziecie sobie częściowo strzelać we własne kolana. A więc oddajcie tą złość Matce Ziemi i postarajcie się, żeby tutaj był spokój w tej czakrze podstawy, bo wtedy, jeżeli ona tutaj jest zbyt rozogniona, zbyt wściekłością naładowana, to nie macie stabilnego stania na ziemi, a więc wtedy i sprawy, którymi się zajmujecie, nie mogą iść dla Was pozytywnie, nie mogą się układać pozytywnie. A więc tutaj mniej wściekłości, dajcie więcej zrozumienia, więcej empatii, pomyślcie, że ktoś, kto na Was fuknął i chce Was tutaj pogryźć w jakimś temacie, może po prostu ma bardzo zły dzień. Czasem lepiej trochę przemilczeć niż powiedzieć za dużo. Moi drodzy, ten rok będzie dla Was bardzo ważnym rokiem. Wprowadzi dużo, dużo zmian mocnych w Wasze życie. Dzięki temu następne lata będą dużo spokojniejsze i radośniejsze, ale pamiętajcie, że będzie na tyle zły, na ile sami pozwolicie, bo jeżeli do kropli nerwów dołożycie 10 kropli swoich, no to wtedy będzie już wojna, tak? Więc jakby tutaj to, w jaki sposób się będziecie zachowywać i podchodzić do każdego problemu, da Wam większy lub mniejszy problem i da Wam większą lub mniejszą radość. Jeżeli włożycie w